Deklaracja PIT-40, choć obecnie uznawana za dokument historyczny, może okazać się przydatna przy pracy z archiwalnymi danymi. Została wprowadzona dla przychodów wykazywanych do roku 2017, co przypomina nam o ności przeszłych deklaracji w kontekście obecnych obowiązków podatkowych. Zanim przystąpimy do generowania deklaracji PIT-4R, warto upewnić się, że nasz system jest odpowiednio skonfigurowany. Na początek sprawdźmy, czy nasza firma jest zarejestrowana jako osoba fizyczna w zakładce Firma, a także, czy dane takie jak nazwa, adres oraz REGON są poprawnie wprowadzone. To kluczowe kroki, które pomogą uniknąć błędów w procesie dalszej obsługi. Przejdźmy teraz do generowania deklaracji PIT-4R. W tym celu otwórzmy moduł Kadry i płace, a następnie wybierzmy zakładkę Deklaracje, skąd przejdziemy do PIT-4R. Klikamy Nowy PIT-4R i uzupełniamy wymagane dane, w tym odpowiedni okres rozliczeniowy. Kiedy wszystko będzie gotowe, nie zapomnijmy kliknąć przycisku Przelicz, aby system zaktualizował nasze dane za wskazany miesiąc. Warto pamiętać, że deklaracja za grudzień jest jednocześnie roczną deklaracją, co oznacza, że zawiera podsumowania wszystkich miesięcy. Pamiętajmy o dokładnej weryfikacji danych, wydruk deklaracji powinien zgadzać się z podsumowaniami list płac oraz zaliczkami zapłaconymi każdego miesiąca. Podczas pracy z PIT-40 przypomnijmy sobie, że choć jest to dokument historyczny, znajomość jego obsługi jest również istotna. W kartotece pracownika należy zaznaczyć opcję Naliczaj deklarację PIT-40 na tak, a także w konfiguracji systemu ustawić odpowiednie parametry umożliwiające prawidłowe dodawanie deklaracji. Aby zoptymalizować proces generowania deklaracji, korzystajmy z dostępnych funkcji automatycznego przeliczania w systemie enova365. Regularne aktualizacje systemu to również klucz do sukcesu, aby pracować na najbardziej aktualnych wzorach deklaracji. Nie zapominajmy o weryfikacji danych kadrowych i płacowych przed ich wysłaniem. Co więcej, enova365 pozwala na eksportowanie deklaracji w formacie wymaganym przez administrację skarbową. W przypadku deklaracji zbiorczych, takich jak PIT 11 czy PIT-40, możemy skorzystać z funkcji generowania e-deklaracji, co znacząco ułatwia cały proces. Podsumowując, efektywna obsługa deklaracji PIT-40 oraz PIT-4R w systemie enova365 wymaga odpowiedniej konfiguracji, regularnych aktualizacji oraz dokładnej weryfikacji danych. Zachęcamy do korzystania z automatycznych funkcji naszego systemu, co zdecydowanie usprawnia przygotowanie i składanie deklaracji podatkowych. Pamiętajmy, że enova365 ciągle się rozwija. Warto więc na bieżąco śledzić aktualizacje i zmiany w przepisach podatkowych, aby zawsze być dobrze poinformowanym o obowiązujących regulacjach. W razie wątpliwości warto rozważyć konsultacje z doświadczonymi specjalistami firmy neoSmart, którzy służą pomocą w każdym etapie rozliczeń.
Chcesz wiedzieć więcej, szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do Neosmart.